Witam Państwa. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować montaż instalacji marki BRC, model Sequent 32 OBD z elektronicznym systemem lubryfikacji na przykładzie samochodu Kia Ceed, rocznik 2018 z silnikiem 1.4 o mocy 99 koni mechanicznych. Elementami składowymi instalacji są centrala sterująca, listwa wtryskiwaczy. Tutaj mamy widoczny rozdzielacz do systemu elektronicznej lubryfikacji. Tutaj jest komputer sterujący lubryfikacją, pojemnik z płynem lubryfikacyjnym JLM, reduktor gazowy model MB Genius, filtr fazy lotnej i filtr fazy ciekłej zlokalizowany pod elektrozaworem gazowym. Plastikowa pokrywa silnika po założeniu zakrywa wtryskiwacze gazowe. Zbiornik gazowy zamontowany w miejscu koła zapasowego ma pojemność użytkową 46 litrów, co pozwala na przejechanie około 600 km. Po lewej stronie kierownicy, nieco poniżej, zlokalizowany został przełącznik instalacji gazowej oraz pod nim dioda wskazująca rezerwę lubryfikacji. Wlew gazu w całości zmieścił się nam pod klapką wlewu benzyny. Koszt instalacji to 3600 zł. Oszczędność, jaką nam daje ta instalacja, to 150 zł na każde 1000 km, co daje zwrot kosztów instalacji po około 24 tysiącach km. Do każdej instalacji dodajemy komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji instalacji gazowej, poświadczenie badania technicznego na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.